Za dużo tych balonów.
Za dużo? Stań tutaj, ci zrobię ładne zdjęcie z tym.
Jeden ląduje.
Dobra, stań tu ładnie, uśmiechnij się do mnie. No, zrobię ci z tym balonem dużym, będziesz niebieski balon. Uśmiech. Super. To za wysoko.
O, jeden rzuca.
Dobra.
Dawaj!
A nie, jakieś...
Ej, nasz balon.
Na.
Dawaj!
Lolek jak się tylko...
Mama!
Co?
A ten już rzucił nasz balon.
No, tak?
Właśnie muszę sfotografować, jak rzuca marker.
Dawaj!
Złapałam, mam z tym, mam. Lech, Lech leci, piwo. Będzie rzucał puszkami. I mróz leci, to fajne, ekstra.
Pszczoła. Muszka.
Ale dobrze, bo jest słaby wiatr i one wolno lecą, nie?
Patrz, patrz, ten, zobacz, jaki ładny.
Dawaj! Dawaj!
Leluś, stań tutaj, ci zrobię takie ładne zdjęcie. Tu, kochanie.
Ej, rzuca! Rzuca.
Staniesz? No ekstra.
Ciągną za te linki tam. Po ile osób jest w koszach? Dwie czy trzy?
Dwie, wydaje mi się. To już wszystko. Ekstra.
Dawaj, dawaj!
Akwawit to znany jakiś balon jest.
Chyba ostatni.
To jest chyba z Poznania.
Teraz ty, Daniel, ze mną.
Tak, kochanie. Do.